FOX AIR to kolejny krok rozwoju globalnej i cenionej marki Foxes. To jeden z największych producentów rozwiązań w branży OZE na świecie. Nowość w portfolio, które chciałbym Państwu zaprezentować, to pompa ciepła powietrze-woda typu monoblok. Pompy występują w dwóch seriach, Green Line, jak i Blue Line, różniące się zastosowaniem czynnika chłodniczego. Możemy wyróżnić pompy dedykowane dla instalacji jedno-, jak i trójfazowych. Pompy oferują użytkownikom bezpieczne i komfortowe ogrzewanie oraz chłodzenie budynku. Dziesięcioletnia gwarancja zapewnia spokój w codziennym użytkowaniu, a aplikacja mobilna w języku polskim pozwala uzyskać wygodę i kontrolę z dowolnego miejsca. Zastosowane czynniki pozwalają zredukować emisję dwutlenku węgla do środowiska przy zapewnieniu najwyższych parametrów pracy. Urządzenia są szczelnie zamknięte i skutecznie zabezpieczone przed korozją dzięki zastosowaniu wysokiej jakości obudowy z materiału ASA. Pompy pracują stabilnie i wydajnie nawet w bardzo niskiej temperaturze otoczenia, zachowując wysoki współczynnik efektywności. Zintegrowane w jednej hermetycznie zamkniętej jednostce urządzenia FOX AIR są energooszczędne, stylowe i ciche. Pompy ciepła FOX AIR pozwalają na integrację zarówno z ogrzewaniem podłogowym, jak również z klasycznymi grzejnikami. Zamontowany w urządzeniu inwerter DC pozwala modulować pracę sprężarki nawet do 30%. Całość dokumentacji dostępna jest w polskiej wersji językowej bezpośrednio na stronie internetowej producenta. W przypadku pytań pozostajemy do Państwa dyspozycji.